Szósty studyjny album Leniwca zatytułowany jest Rozpaczliwie Wolny. Tym razem muzycy jeleniogórskiej formacji postanowili zaskoczyć odbiorców i zmierzyć się z poezją Edwarda Stachury. Twórczość tego wybitnego artysty zainspirowała zespół do stworzenia muzyki o niezwykle bogatej stylistyce, odmiennej jednak od popularnych aranżacji liryki Stachury, dostępnych na polskim rynku muzycznym. Na płycie znajdują się zarówno mocne rockowe utwory, jak i folkowe ballady. Usłyszeć można także typowe, sprawdzone dla Leniwca style, czyli punk rock, reggae i ska. Wszystko razem stanowi świetną mieszankę, chwilami czadową i przebojową, czasem skoczną i bujającą, a momentami nastrojową i refleksyjną.
To jest promocja, koncert promujący nową płytę, piosenki Edwarda Stachury, na który wszystkich serdecznie zapraszamy.
Wartość całego przedsięwzięcia podnosi udział znanych gości. Zespół wsparli między innymi Robert Szymański, Dominik Pyrzyna, Jacek Stęszewski, Łukasz Zieliński i Marta Adamowicz. Całość dopełniły fotografie znanego artysty Leszka Paradowskiego, które wspaniale współgrają z muzyką i zarazem świetnie oddają ducha poezji Stachury. Premiera płyty zapowiedziana jest na maj dwa tysiące trzynastego roku.